Ropa naftowa, dziesięć ciekawostek i zacznijmy od tego, że ropa naftowa powstała z materii organicznej, czyli szczątków roślin i zwierząt. Czyli szczątków roślin i zwierząt, głównie z fito- i zooplanktonu, dlatego te największe złoża, jeśli chodzi o ropę naftową, odkrywamy w osadach morskich. I tak, co jakiś czas będzie mnie tutaj widać na tle tej wspaniałej konstrukcji sprzed kilkudziesięciu lat. Ale jeśli chodzi o powstanie, o proces powstania ropy naftowej, to tutaj będzie odrębny materiał. Powiemy też o innych teoriach, które próbują tłumaczyć proces powstania ropy naftowej, ponieważ one też są bardzo, bardzo niekiedy ciekawe. A jeśli chodzi o ten proces powstania, to oczywiście z tych szczątków fito, zooplanktonu, ale nie tylko, na dnie na przykład mórz i oceanów osadzały się takie warstwy, które z czasem były przykrywane przez inne osady, wędrowały na dół, zaczęło na nie wpływać ciśnienie, wysokie temperatury, co w końcu doprowadzało do powstawania skał macierzystych, czyli na przykład czarnych łupków ilastych, które są bogate w kerogen, czyli substancję organiczną. No i po wielu milionach lat ciśnienie i wysokie temperatury powodowały, że węglowodory są wyciskane, to nadal się dzieje, i wędrują z tych skał macierzystych do góry. Gdy trafią na odpowiednie skały, które je zatrzymują i są szczelne, wtedy tworzą się złoża ropy naftowej. Druga ciekawostka to może skład pierwiastkowy. Od osiemdziesięciu do osiemdziesięciu ośmiu procent to węgiel. Co oczywiste, jest to ten dla nas najważniejszy element, jeśli chodzi o ropę naftową. I tutaj warto powiedzieć, że te pozostałe elementy, ale też ten, potrafią się dosyć znacznie różnić, jeśli chodzi o zawartość tych pierwiastków, co w bardzo duży sposób wpływa na jakość, na to, jaka ta ropa naftowa jest i co można z niej wytworzyć. Ropa naftowa ropie naftowej nierówna. Poza oczywiście węglem, od jedenastu do czternastu i pół procent to wodór, od jednej setnej do sześciu procent siarka, chociaż są też takie złoża, gdzie ropa naftowa ma nawet osiem procent, to znaczy w ośmiu procentach składa się z siarki, od pięciu tysięcznych do jednego i dwóch dziesiątych procenta to jest tlen i od jednej tysięcznej do jednego i ośmiu dziesiątych procenta to jest azot. Trzecia ciekawostka dotyczy tego, że oczywiście ropę naftową trzeba przetworzyć. I tutaj oczywiście tym najważniejszym elementem po wydobyciu jest przemysł przetwórczy, są rafinerie, które dopiero pozwalają z ropy naftowej coś, e, pozyskać. Pamiętajcie, że samo wydobycie oczywiście też jest bardzo ważne, ale po wydobyciu tej ropy naftowej, kiedy ktoś nie ma możliwości rafinacji, przepo-, przerobienia tej ropy naftowej, to jednak musi ją sprzedać w takiej surowej postaci, a jest to coś, co nie jest aż tak opłacalne, jak wydobycie, przerobienie tej ropy naftowej, przetwórstwo tej ropy i uzyskanie szeregu różnych rzeczy, które mogą być później z bardzo dużym zyskiem sprzedane. I czwarta ciekawostka to to, że oczywiście, kiedy mówimy o ropie naftowej, od razu myślimy o paliwach. Paliwach, które są naprawdę tym, co najbardziej wiążemy z ropą naftową i tak, jeśli chodzi o produkcję energii, jeśli chodzi o zasilanie na przykład naszych samochodów, samolotów, czy też statków, to ropa naftowa tutaj jest niesamowicie ważna, jest najważniejsza, ale pamiętajcie, że z ropy naftowej mogą powstawać też inne rzeczy. I oczywiście możemy myśleć o smarach, o olejach, o substancjach, które no, są blisko ropy naftowej w takim powszechnym myśleniu, ale pamiętajcie też na przykład o tworzywach sztucznych, w przypadku których duża ich część jest właśnie efektem wydobycia, później przetworzenia ropy naftowej. Więc to nie tylko produkcja energii, produkcja paliw, ale ropa naftowa ma też bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi o tworzywa sztuczne, bez których byłoby troszkę ciężko. Oprawka tych okularów, buty, statyw, telefon i masa innych rzeczy. To coś, co jest właśnie, może być z materiałów, które powstają z ropy naftowej. Więc ropa naftowa, źródło energii, źródło paliw, tylko że tak jak powiedziałem w punkcie trzecim, bardzo ważne jest jej przetworzenie, jej rafinacja, żeby otrzymać to, co się chce i to jest bardzo skomplikowany proces, często mm, o wiele bardziej skomplikowany, najczęściej niż samo jej wydobycie, ale to nie wszystko. Tutaj są też inne produkty, które właśnie z ropy naftowej powstają i są dla nas bardzo, bardzo ważne. I tu piąta ciekawostka, kiedy już mówimy o paliwach, kiedy mówimy o źródłach energii, to może powiedzmy o czymś takim jak peak oil, czyli taki moment, czyli taki czas, kiedy to wydobycie tej ropy naftowej będzie na maksymalnym poziomie i po tym peak oilu, po tym szczycie wydobycia ropy naftowej będziemy mieli spadek wydobycia tej ropy naftowej. I można to rozumieć w ten sposób, że po prostu zaczniemy ją zastępować innymi źródłami energii i po prostu zapotrzebowanie na niego, na nią, na ropę naftową się zmniejszy, ale najczęściej, gdy mówimy o peak oilu, to oczywiście mowa o tym, że ten szczyt zostanie osiągnięty, później nastąpi spadek nie związany z zmniejszonym zapotrzebowaniem, tylko z zmniejszoną ilością dostępnej ropy naftowej. Że będzie to moment, kiedy Osiągniemy szczyt wydobycia. Niestety, później, niestety, niestety, później będzie spadek tego wydobycia, spadek możliwości wydobycia, który jest efektem na przykład wyczerpania źródeł. I tak w latach pięćdziesiątych, w latach sześćdziesiątych mówiono, że to będzie rok dwutysięczny. Teraz mówi się o roku dwa tysiące trzydziestym. Najprawdopodobniej ta data się przesunie. I to oczywiście o peak oilu też kiedyś porozmawiamy, o tym, co może się z nim wiązać, ale to jest takie coś, co po prostu jest cały czas przesuwane. I wynika z tego, że jednak tych źródeł, to znaczy zasobów, które są odkrywane, nadal jest sporo. I co roku odkrywamy kolejne źródła, nie mówiąc o tym, że coraz częściej sięgamy po źródła ropy, do których wcześniej nie sięgano, o których wcześniej nie wiedziano, czy też nie było technologii ich wydobycia. Czyli mówimy tutaj na przykład o łupkach bituminicznych, czy też piaskach bituminicznych, a dodatkowo może być to na przykład teren Arktyki, gdzie w wyniku tego, że jednak topią się lodowce, te warunki się tam zmieniają, odkryte zostaną nowe złoża, które będziemy mogli oczywiście wykorzystywać. Więc to nie wygląda w ten sposób, że tak jak przewidywano, to jest coś, co się pojawi bardzo szybko. To też nie jest też tak, że to zapotrzebowanie się jakoś drastycznie w przewidywalnym czasie kilku, kilkunastu lat zmniejszy. Nie. Ale o tym porozmawiamy w odrębnym materiale. Szósta ciekawostka to to oczywiście, że ropa, nieprzetworzona ropa, jest lżejsza od wody. Oczywiście wiele rzeczy, substancji, które powstają z ropy, też jest lżejsze oczywiście od wody, co w wyniku na przykład, co niestety przekłada się na to, że gdy dojdzie do jakiejś katastrofy, na przykład tankowców, czy też innej, ale głównie tankowców, to ta ropa po powierzchni mórz i oceanów potrafi zawędrować bardzo daleko i może spowodować bardzo duże szkody, jeśli chodzi o przyrodę. I to są szkody, które wpływają również na nas. Siódma ciekawostka dotyczy tego, że Polska w połowie dziewiętnastego wieku była liderem, jeśli chodzi o wydobycie ropy naftowej. To u nas powstawało wiele technologii, ten przemysł był rozwijany i na przykład w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku powstał pierwszy szyb naftowy, nie odwiert, tylko wykopany, właśnie w Polsce. Taki odwiert pierwszy to oczywiście Stany Zjednoczone, kilka lat później, tysiąc osiemset pięćdziesiąty dziewiąty rok. Ale my wówczas byliśmy państwem, które dużo państwem. No nie byliśmy niestety wtedy państwem, ale na terenie Polski wówczas był taki dosyć szybki rozwój przemysłu wydobywczego, przetwarzania tych wszystkich wydobytych tej wydobytej ropy naftowej. Niestety nasze złoża nie są wystarczająco duże, są po prostu mizerne, niewielkie w porównaniu do tego, co mają inne państwa. Szkoda. Bardzo szkoda, ponieważ przydałyby nam się w naszej historii, chociaż nie wiadomo, jak to wpłynęłoby na naszą historię, gdyby te złoża były gigantyczne. Może byłoby, może nie byłoby Polski. Tutaj nie dopowiedziałem, pierwszy szyb naftowy, ten z tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku, został wykopany w wsi Siary. Ósma ciekawostka dotyczy tego, że oczywiście ropę naftową wydobywamy, możemy ją na miejscu przerobić, możemy ją też transportować w tej postaci surowej, ale musimy ją transportować, czy też paliwa, które z niej powstaną, inne substancje te płynne. I tutaj mamy dwa rozwiązania. Rurociągi, ropociągi albo też tankowce. Jeśli chodzi o transport lądowy, to najczęściej są to właśnie rurociągi, czyli rury, system pomp, system, który pozwala po prostu tłoczyć tą ropę, czy to surową, czy też paliwa, na odległości nawet wielu tysięcy kilometrów. Ale oczywiście to najczęściej stosuje się na powierzchni lądu. Tylko że nic nie stoi na przeszkodzie, poza oczywiście finansami, żeby taki ropociąg był wybudowany na dnie morza. I tak się też często buduje, gdy nie ma innego wyjścia, gdy jest to opłacalne. Jednak należy pamiętać, że tutaj mówimy o tym, że to jest po prostu drogie, ale i tak pomimo tego się to robi. Jeśli natomiast chodzi o transport na inny kontynent, czy też transport w warunkach, gdzie nie da się tego rurociągu poprowadzić, oczywiście tutaj wchodzą tankowce, które potrafią transportować setki tysięcy metrów sześciennych ropy. I oczywiście trasy, szlaki, po których pływają tankowce, są bardzo ważne, ale o tym mówiłem. Mówiłem na przykład o Zatoce Perskiej, o cieśninie Ormuz. Tutaj zapraszam na wcześniejsze materiały. I tutaj w punkcie siódmym mówiłem o wydobyciu ropy naftowej w Polsce. I tak ono cały czas trwa, pomimo tego, że te nasze zasoby są bardzo niewielkie, to jednak nadal wydobywamy do ośmiuset tysięcy ton ropy naftowej. To jest niewiele. No ale lepiej mieć pewien udział z własnych źródeł, niż nie mieć go w ogóle. Jeśli chodzi o rozpoznane zasoby w Polsce, to one są określane na około dwadzieścia, troszkę ponad dwadzieścia milionów ton. Czyli przy takim wydobyciu około dwudziestu pięciu lat jeszcze możemy wydobywać ropę naftową. Jeśli chodzi o te zasoby na całym świecie, to tuż są przeróżne dane i jeszcze dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat temu wieszczono, że wystarczą na jakieś czterdzieści lat, nawet biorąc pod uwagę ten wzrost wydobycia. Obecnie rozpoznane źródła wraz z tymi źródłami, które, tak jak mówiłem, są cały czas odkrywane i te zasoby, które po prostu zaczęły być eksploatowane, tak jak te piaski, jak te łupki, to Wystarczy na przynajmniej kilkadziesiąt lat. Pamiętajcie też, że tutaj wchodzi ekonomia i nie każde złoże jest przy pewnych cenach opłacalne, jeśli chodzi o wydobycie. Ale tak jak mówiłem we wcześniejszych punktach, ten szczyt wydobycia, który jest, był przewidywany na rok dwutysięczny, teraz dwa tysiące trzydziesty, myślę, że to się przesunie minimum o dziesięć piętnaście lat. I później ten spadek wydobycia nie będzie spowodowany tym, że te zasoby będą niewystarczające. Nie. Tutaj najprawdopodobniej będzie to wynik tego, że jednak pozyskujemy, nasze źródła pozyskiwania energii też zaczynają się zmieniać. I po prostu to zapotrzebowanie będzie niższe. I to będzie powód, że będziemy obniżać, to znaczy na całym świecie dojdzie do obniżenia wydobycia ilości wydobywanej ropy. Dziesiąta ciekawostka. No ale jak rozpoznawane są nowe złoża? Oczywiście tutaj wchodzi geologia, geofizyka i po prostu trwają badania terenu. Są wyszukiwane skały, skały, które mogą być takimi pułapkami na ropę, czyli miejsca, gdzie może istnieć złoże ropy naftowej. Czyli po prostu szukamy miejsc, gdzie ta ropa naftowa może być uwięziona, skał, które są tymi skałami, które blokują tą ropę naftową. Mniej więcej wiemy, gdzie ropa naftowa występuje i tam są odwierty, żeby uzyskać oczywiście taką pewność, że tam ta ropa jest. Można później po prostu zacząć szacować, jak duże jest to złoże, czy jest opłacalne. Pamiętajcie też, że teraz to się też wszystko zmienia, ponieważ, jeszcze raz powtórzę, wchodzą nowe typy złóż, nowe miejsca, gdzie do tej pory po prostu ani nie szukano, ani też nie myślano o tym, że wydobycie w tych miejscach jest w jakiś sposób opłacalne. Więc te prace cały czas trwają. To jest bardzo zyskowny interes. Wydobycie, przetwarzanie, transport, więc te prace będą cały czas trwały. Miejsca, gdzie to wszystko może być, będą badane, niekiedy dwukrotnie, trzykrotnie. Pojawiają się nowe technologie i szukania, i wydobywania, i przetwarzania, więc to jest taki proces, który jeszcze potrwa wiele lat. Chyba że dojdzie do jakiejś rewolucji, jeśli chodzi o produkcję energii. Może. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam na inne materiały, zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania. Zapraszam na inne kanały. Linki są w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.